Szukasz mikrofonu do streamowania, do grania, czegoś niedrogiego, ale coś, co będzie spełniało Twoje oczekiwania? Mam chyba to, czego szukasz, czyli mikrofon od Fifine. Model to jest A M osiem. Sam niedawno nabyłem ten sprzęt i po wielu różnych testach mogę stwierdzić, że ten mikrofon naprawdę Cię zadowoli. Jeśli chodzi oczywiście o cenę do jakości, bo można kupić go za około dwieście złotych, co jest moim zdaniem nie tak dużo. Jest to mikrofon o charakterystyce dynamicznej. Jest to mikrofon kardionalny, czyli zbiera to, co ma zbierać, nic dookoła. Ma również dwa pokrętła do regulacji głośności, czy to mikrofonu, czy słuchawek, bo możemy podłączyć również słuchawki przez jacka i mieć odsłuch z tego mikrofonu. I z tyłu jest dotykowy przycisk do wyciszania całości oraz przycisk dotykowy z przodu do zmiany barwy podświetlenia.